Trzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Laj, la, la, laj. Aha, aha, yeah. Laj, la.
La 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 la.
Laj, la, laj, la, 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 laj. Laj, la, laj, la, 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 laj. Dzień, wspomnienie lata. Dzień, słoneczne ćwiny, a nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty.